No dobra, to witam wszystkich na następnym dniu szkolenia Twój Trening. Z nami jest Sebastian Cecot, mistrz, klasa mistrzowska w gimnastyce sportowej, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski oraz uczestnik Mistrzostw Świata i Europy.
Siemanko. Mistrzostw Świata i Europy.
A więc jak Sebastian będzie coś nam pokazywał, to przy takim człowieku lepiej po prostu patrzeć i słuchać. Dzisiaj poprosiłem go, żeby pokazał nam kipping pull-up, jak to fajnie wykonywać, oraz kilka słów o bar muscle upie, a więc jak go wykonać i jaka jest, powiedzmy, progresja do tego. Nie? Także proszę, kipping pull-up.
Voila!
Voila! Dokładnie. I super. Wtedy tylko jeszcze bar muscle up.
Jest magnezja, niezbędny element treningu.
Tak.
Gdzie mamy to krzesełko?
No i gitara, świetnie. Dzięki bardzo. My będziemy sobie to wszystko analizować. Ze szkolenia najważniejsza sprawa, jeżeli chodzi o początki w ćwiczeniach gimnastycznych, core.
Core. Musicie mieć mega mocne zajebiście core.
Praca nad core. Okay.
Mega ważne. Dzięki.
Dzięki bardzo, pozdrawiam, RebelCrossSport.